Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku podcastu ZawałOFFcy. Będzie on podzielony na jakby prostą, mniej skomplikowaną część w paśmie otwartym oraz bardziej zaawansowaną część opublikowaną w Klubie Zdrowia, w moim klubie. Tematem dzisiejszego podcastu są coraz bardziej popularne leki stosowane przede wszystkim w terapii cukrzycy, ale stosowane są również w terapii insulinooporności związanej przede wszystkim z nadwagą. No ale to, co nas najbardziej interesuje, stosowane są coraz częściej jako leki odchudzające. Mianowicie chodzi tutaj o tak zwane glutydy, czyli w naszej nomenklaturze medycznej chodzi o analogi GLP-1, czyli, uwaga, trudne do wymówienia, analogi glukagonopodobnego peptydu pierwszego. Oficjalna nazwa jest trudna, dlatego właśnie będę je nazywał glutydami. A glutydami będę je nazywał dlatego, że po prostu w nazwach międzynarodowych preparatów z tej grupy zawsze znajduje się taka fraza glutyd. I na przykład mówimy tutaj o takich preparatach do przyjmowania codziennie, raz dziennie i lek nazywa się liraglutyd. Jest dostępny jako lek pod nazwą Victoza albo Saxenda. Jest dawkowany właśnie raz dziennie we wstrzyknięciu podskórnym u dorosłych od 0,6 mg do 3 mg w dawkach, które możemy stopniowo zwiększać. We wskazaniach często znajdziemy do leczenia glutydów takie wskazania, że należy przerwać leczenie nimi po 12 tygodniach w dawce maksymalnej, jeżeli nie stwierdzono zmniejszenia początkowej masy ciała o co najmniej 5%. Ten liraglutyd był, można powiedzieć, wyjątkiem, czyli ta Victoza. Teraz przejdziemy do tego, co jest najbardziej wygodne, czyli preparaty z tej grupy do przyjmowania tylko i wyłącznie raz w tygodniu. Są one dostępne w Polsce, jest to na przykład dulaglutyd, czyli preparat nazywa się Trulicity, od 0,75 mg do 3 mg raz na tydzień. I tutaj też jest możliwa refundacja na receptę, ale o refundacji będę mówił później. Mamy semaglutyd, chyba aktualnie najbardziej popularny lek z tej grupy, czyli preparat Ozempic do wstrzykiwań od 0,25 przez 0,5 1 mg, ale również on jest dostępny jako Rybelsus w tabletkach 30 minut przed posiłkiem od 3 do 7 nawet miligramów dziennie. Stosujemy te tabletki, uwaga, codziennie.
Czyli mamy wyjątek doustny. Gdy już przedstawiłem Wam dostępne na rynku polskim glutydy, przypomnę, że praktycznie wszystkie one oprócz tego jednego wyjątku są do wstrzyknięć podskórnych. Większość z nich stosuje się w jednym wstrzyknięciu na tydzień i ten nasz wyjątek Rybelsus w postaci doustnej. Może jeszcze wyjaśnię, dlaczego właśnie te leki muszą być podane we wstrzyknięciu. Jest tak po prostu dlatego, że mają one budowę białkową. Jest to cząsteczka białka w połączeniu z taką końcówką tłuszczową i podanie drogą doustną po prostu one zostałyby, mówiąc krótko, strawione. Jak widać po doustnym wyjątku, czyli Rybelsus, coś udało się farmakologom doustnego skonstruować tą tabletkę, ale widać, że dawka doustna jest o wiele większa od stosowanej we wstrzyknięciu, bo codziennie podajemy sobie w tabletce więcej niż we wstrzyknięciu raz na tydzień, czyli widać, że sporą ilość leku po podaniu doustnym właśnie nasz organizm po prostu trawi, nasz organizm neutralizuje już w żołądku. I Trulicity i Ozempic wstrzykuje się raz na tydzień, co jest, powtórzę jeszcze raz, niewątpliwą zaletą i wygodą stosowania tego typu leków. Od 2020 roku pojawiła się nawet na niektóre preparaty glutydów refundacja, co zwiększyło oczywiście ich dostępność. I jest tak ze względu na koszt tych leków, który średnio wynosi bez refundacji około 500 zł miesięcznie. A więc wniosek pierwszy, odchudzanie za pomocą glutydów nie jest tanim rozwiązaniem dla naszego budżetu domowego. Teraz troszeczkę o tym, dlaczego te glutydy odchudzają, czyli jak działają. Aby najkrócej i żeby to było dla Was jak najbardziej zrozumiałe, to zastosowanie tych leków tworzy dla naszego organizmu po prostu fałszywą informację, że coś zjedliśmy. Czyli tak naprawdę nasz organizm odbiera nieprawdziwą informację, że spożyliśmy jakiś posiłek, a wcale go nie zjedliśmy. Za pośrednictwem takiego łańcucha hormonów wydzielanych w obrębie naszych jelit oraz naszej trzustki, a głównym z tych hormonów jest właśnie GLP-1, taki rodzaj fałszywej informacji dociera do naszego mózgu, informując go oczywiście fałszywie, że powinniśmy przestać już jeść. Jesteśmy najedzeni, jesteśmy nasyceni. Czyli stymulujemy jakby podwzgórzowy ośrodek sytości. Informacja, jaką dostaje nasz organizm po zastosowaniu glutydu, powoduje również zwiększenie wydzielania insuliny przez trzustkę, tak jak to się dzieje po prawdziwym posiłku. Jednocześnie nasz żołądek spowalnia swoją motorykę, Czyli wolniej się obkurcza, wolniej się opróżnia, czyli pokarmy wolniej z żołądka przechodzą do naszych jelit. Czyli w najprostszych słowach, podsumowując, jak działają glutydy, można powiedzieć, że one tworzą fałszywą informację dla naszego organizmu, że właśnie zjedliśmy nieistniejący posiłek. <laughs> No, wydaje się, że jest to sprytny rodzaj wpływu na nasz organizm. No właśnie, ale leki te zostały wynalezione pierwotnie do leczenia, słuchajcie, cukrzycy typu drugiego. Stosowanie tych leków oczywiście nie prowadzi do wyleczenia z tej choroby, no ale stosowanie tych leków daje pacjentom bardzo wiele istotnych, można powiedzieć, korzyści. Wiemy, że te leki zmniejszają, co jest bardzo ważne, ryzyko powikłań cukrzycy, z którymi ja jako kardiolog, no można powiedzieć, bardzo często mam do czynienia. Właściwie wszystkie wymienione glutydy mają potwierdzone zmniejszenie ryzyka takich chorób, jak takich problemów zdrowotnych jak zawały czy udary. Najwięcej danych mamy chyba dla semaglutydu. W badaniu, które nazywało się Sustain, zmniejszenie ryzyka zgonu i zawału wynosiło 39%. To jest bardzo duże zmniejszenie ryzyka tych problemów. Jak wiemy, pacjentom z cukrzycą często psują się nerki. No i proszę, glutydy wydają się chronić funkcję nerek, zapewne po prostu poprawiając kontrolę samej cukrzycy typu drugiego. Czyli co bardzo ważne, bo nie wszystkie leki mogą się takim efektem pochwalić, leki z grupy glutydów poprawiają rokowanie pacjentów z rozpoznaną już cukrzycą typu drugiego. Jeżeli mamy dobrą kontrolę cukrzycy, to stosowanie glutydów pozwala na przykład uniknąć włączania insuliny do terapii, czyli to jest kolejna korzyść, czyli opóźniamy moment, kiedy pacjent musi przejść na wstrzykiwanie insuliny. Leki te nie powodują tak zwanej hipoglikemii, czyli nie powodują spadków poziomu glukozy, co jest bardzo istotnym problemem w leczeniu wielu pacjentów z cukrzycą. Na przykład gdy wstrzykujemy insulinę lub gdy stosujemy niektóre leki, doustne leki przeciwcukrzycowe, mamy ryzyko właśnie tych dołków, spadków glukozy. Leki te nie powodują, uwaga, przybierania na wadze, a wręcz przeciwnie, ich stosowanie może powodować zmniejszenie masy ciała, czyli mamy cukrzycowe leki, które są lekami odchudzającymi. Wiemy przecież, że większość pacjentów, zobaczcie, z cukrzycą typu drugiego boryka się właśnie z nieprawidłową masą ciała, z nadwagą i otyłością i zjawiskiem oporności tkanek na insulinę, czyli tak zwaną insulinoopornością.
Czyli można powiedzieć, leki te są tak samo skuteczne jak na przykład insulina w kontrolowaniu cukrzycy, ale w przeciwieństwie do insuliny, której stosowanie najczęściej u naszych pacjentów powoduje przybieranie na wadze, to stosowanie glutydów wręcz przeciwnie, raczej zmniejsza masę ciała, a o ile to za chwilę Wam powiem. No, musicie przyznać, że to, co powiedziałem, brzmi jak rewolucja trochę w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Jak widzicie, obserwowanych jest sporo korzyści ze stosowania glutydów. Nie wszystkie mechanizmy tych korzyści zostały tak w szczegółach do końca naukowo wyjaśnione, ale pewnie ilość tych danych będzie rosła z miesiąca na miesiąc i z roku na rok. Dobrze, przejdźmy do działania odchudzającego glutydów, bo na to pewnie większość czeka. Porozmawiajmy troszeczkę o tym bardzo interesującym działaniu redukującym masę ciała. Jeżeli już mnie trochę znacie, to wiecie, że ja jestem ogromnym zwolennikiem przede wszystkim skutecznej modyfikacji naszego stylu życia, modyfikacji naszych nawyków, tak abyśmy w ogóle nie potrzebowali żadnej farmakoterapii, aby czuć się dobrze i aby utrzymywać swoją prawidłową masę ciała. Nie tak dawno przecież opublikowałem odcinek podcastu, w którym mówiłem o tak zwanej diecie ad libitum, czyli o możliwości komponowania posiłków w taki sposób, aby najadać się do syta bez konieczności liczenia kalorii. Oczywiście <laughs> również bez ryzyka nadwagi i otyłości. Tych z Was, którzy nie słuchali albo nie oglądali tego odcinka, odsyłam do 59 odcinka Zawałowców. Tam właśnie na ten temat mówiliśmy. Ale dziś będzie znów o diecie i o jedzeniu dosyta, czyli jeszcze raz powtórzę ad libitum, właśnie tym razem w kontekście omawianych dzisiaj leków, czyli glutydów. Jednym chyba z najlepszych badań wykazujących ich skuteczność w odchudzaniu było badanie opublikowane właściwie już 5 lat temu, w 2017 roku. W ciągu 12 tygodni porównano grupę, w której stosowano placebo, z grupą, w której stosowano właśnie jeden z glutydów, czyli semaglutyd, w Polsce dostępny pod nazwą handlową Ozempic. Zauważcie, że wszyscy otrzymywali jakieś wstrzyknięcie. Po prostu pacjenci nie wiedzieli, czy dostają lek aktywny, czy dostają nieaktywne placebo. Więc badanie było bardzo obiektywnie skonstruowane co do metodologii. I właśnie w tym badaniu Nie stosowano, słuchajcie, ograniczeń kaloryczności diety. Tak? Czyli pacjenci mieli jeść, aby się nasycić. Zastosowanie glutydu spowodowało zmniejszenie apetytu na jedzenie. W kwestionariuszach, które pacjenci w tym badaniu wypełniali, podawali oni mniejszą ochotę na jedzenie. Pacjenci rzeczywiście spożywali mniejszą ilość kalorii. Przez istotnie mniejszą ilość rozumiem 24% mniej kalorii, czyli 1/4 mniej kalorii. Mieli o tyle mniejszą ochotę na jedzenie. To jest dużo. Pacjenci odczuwali mniejszy głód, szybciej odczuwali sytość po spożyciu posiłku. Mieli mniejszą ochotę na posiłki o dużej zawartości kalorii, uwaga, pochodzących z tłuszczów. Te wszystkie zjawiska skutkowały po 12 tygodniach średnim odchudzeniem, obniżeniem masy ciała naszych pacjentów o 5 kg. Należy również podkreślić, że większość, bo 3,5 z tych 5 zrzuconych kilogramów to była tkanka tłuszczowa, czyli jest to efekt, którego większość odchudzających się osób oczekuje, bo chcemy przede wszystkim zmniejszyć właśnie objętość tkanki tłuszczowej. W przypadku zastosowania glutydów ten efekt niewątpliwie jest i został w tym badaniu rzeczywiście osiągnięty. W tym samym czasie grupa, która stosowała wstrzyknięcia z placebo, przytyła średnio w ciągu tych 12 tygodni o 1 kg. Czyli zobaczcie, podsumowując, mamy 12 tygodni odchudzania, co w przypadku stosowania jednego wstrzyknięcia na tydzień daje nam łącznie 12 wstrzyknięć podskórnych leku. W tym okresie średnio pacjenci odchudzili się o 5 kg, na placebo przybyli o 1 kg i zrobili to, powtarzam, bez konieczności liczenia kalorii. No dobrze, ale czy dawka glutydu jest tutaj również istotna? Czy zastosowanie może większej dawki dałoby nam lepsze efekty w odchudzaniu? Na to pytanie odpowiadają nam wyniki badania opublikowanego stosunkowo niedawno, bo w 2021 roku. I znowu mamy ten sam lek, czyli semaglutyd, czyli w Polsce Ozempic, ale tym razem mamy w dawce wysokiej 2,4 mg, mamy w dawce standardowej 1 mg, no i mamy oczywiście tą grupę kontrolną, grupę, której podajemy placebo. Pierwsza sprawa, którą można zauważyć w tym ważnym badaniu, to, że nie ma potrzeby zwiększania dawki z 1 mg do dawki wysokiej 4 mg, aby poprawić efekty leczenia samej cukrzycy, ponieważ już przy dawce 1 mg te efekty były bardzo dobre i były takie same jak w dawce dużej, tak? Czyli nie ma potrzeby zwiększania dla leczenia cukrzycy. Natomiast w zakresie odchudzania zwiększenie dawki rzeczywiście wiązało się z lepszymi efektami. W tym badaniu zmniejszenie masy ciała na dawce 2,4 mg sięgało prawie 10 kg. Wygląda na to, że mamy bardzo ciekawą, stosunkowo nową grupę leków. Pierwotnie leków wynalezionych do terapii pacjentów z cukrzycą typu drugiego. I również przytaczane przed chwilą badania to były badania na pacjentach, którzy już mieli rozpoznaną i byli leczeni z powodu właśnie cukrzycy typu drugiego. Mamy fajny mechanizm działania leków, po prostu zmniejsza się apetyt na jedzenie. Czyli mamy moje, można powiedzieć, ulubione ad libitum, czyli jedzenie do momentu uzyskania poczucia sytości z posiłku. Niewątpliwą wadą, można powiedzieć, tej grupy leków jest w chwili obecnej koszt ich stosowania, który sięga kilkuset złotych za miesięczną terapię. Myślę, że zaletą niewątpliwą z kolei jest wygoda, ponieważ mamy tylko jedno mikrowstrzyknięcie podskórne na tydzień. Nie dziennie, tylko na tydzień. Tyle w części ogólnej podcastu ZawałOFFcy. Jeżeli udało mi się tym tematem Was zainteresować, zapraszam do kontynuacji dyskusji na ten sam temat, na temat glutydów, a w części klubowej będę mówił o skuteczności tych leków, ale uwaga, to będzie skuteczność tych leków u pacjentów, którzy do tej pory nie mieli rozpoznanej cukrzycy typu drugiego. Będę również mówił na temat powikłań, na temat działań niepożądanych, na temat bezpieczeństwa stosowania tych leków. Podzielę się z Wami swoją własną opinią, swoim podsumowaniem, czy ja uważam, że istnieje istotne miejsce dla tej grupy leków w przyszłości w praktyce medycznej. Tym bardziej w praktyce lekarza, który zdecydowanie zwraca uwagę na nowoczesną modyfikację stylu życia. Także tyle dzisiaj w naszych zawałowcach. Zapraszam na kolejne odcinki, a klubowiczów oraz wszystkie osoby chętne zapraszam do części premium, do części klubowej. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!